Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę ze wzorem drabinki, czyli ladder bracelet. W założeniu jest to wzór dla średnio zaawansowanych. Warto zwrócić uwagę na kolejność kolejnych kroków i sposób łączenia kolorów. Zaczynamy. Do wykonania tej bransoletki będziemy potrzebować czternaście gumek czarnych plus kilka dodatkowych na przedłużenie bransoletki, dziesięć gumek żółtych, osiem gumek fioletowych, osiem pomarańczowych, osiem czerwonych, osiem turkusowych, osiem niebieskich i jeden klips na wykończenie bransoletki. Zaczynamy od ułożenia krosna. Strzałki powinny wskazywać w górę od nas, kołeczki otworem do góry. Pierwszą parę żółtych gumek nakładamy po skosie na pierwszych kołeczkach z prawej i z lewej strony. By łatwiej zapanować nad wzorem i kolorami, najpierw nawleczemy środkowy rząd. Ważne, aby gumki nakładać po kolei, bez omijania kołeczków, bo wtedy przy zdejmowaniu gumki będą się ładnie zapętlać i nie powstaną błędy. W przeciwieństwie do oryginalnego wzoru proponuję wrobić belki zabezpieczające do środka bransoletki. Dzięki temu od wewnętrznej strony bransoletki uzyskamy gładki wzór wyglądający jak potrójny rząd, a gumki nie będą zaczepiać się podczas zakładania i zdejmowania. Dochodzimy do przedostatniego kołeczka. Ostatnią gumkę zostawiamy nienawleczoną, wrócimy do niej później. Wracamy do początku krosna. Zaczynamy od pomarańczowych gumek. Nawlekamy dwie pionowo i jedną poziomo. Następny czerwony kolor. I tak samo dwie gumki pionowe i jedną poziomą. W ten sposób naciągamy wszystkie kolory po kolei. Zamykamy obramowanie bransoletki gumkami w kolorze żółtym. Nawlekamy je po skosie w kierunku środka krosna.
Dopiero teraz nakładamy ostatnią czarną gumkę i jeszcze ostatnia żółta poziomo. Zabezpieczamy ostatni kołeczek i odwracamy krosno. Strzałka powinna wskazywać w dół w naszym kierunku. Otwory kołeczków w naszą stronę. Zapętlamy tylko środkowy, czarny rząd. Odchylamy podwójną, czarną gumkę, wyjmujemy pierwszą czarną gumkę i odkładamy ją do góry. I tak po kolei cały rząd, aż do końca krosna. Odkładamy na chwilę szydełko i nakładamy jeszcze raz gumki poziome, w tych samych kolorach, które znajdują się bezpośrednio pod nimi, czyli pomarańczowa, czerwona, fioletowa, niebieska, turkusowa, żółta i tak dalej do końca. Teraz przechodzimy do zapętlania brzegów bransoletki. Odkładamy pierwszą gumkę na prawą stronę, drugą na lewą, a potem po kolei jeden i drugi rząd do końca. Odchylamy dwie czarne gumki, łapiemy pierwszą z góry i odkładamy na prawą stronę. Wyciągamy ostatnią żółtą gumkę i odkładamy ją na lewą stronę. I tak po kolei naciągamy oba rzędy bransoletki. Pamiętamy, że prawidłowo zapętlone gumki tworzą kształt kropli. Gumki nie mogą się krzyżować, być skręcone ani się plątać.
Ostatnie żółte gumki zaplatamy po skosie na środkowym kołeczku, na którym powinny się spotkać trzy ostatnie gumki. Zakończamy naszą bransoletkę. Zakładamy dodatkową gumkę na palec, wkładamy szydełko w ostatni kołeczek, przeciągamy gumkę przez wszystkie znajdujące się na kołeczku, odkładamy gumkę w szersze miejsce szydełka i zdejmujemy bransoletkę. Bransoletka jest trochę surowa, trzeba ją dopasować i wyciągnąć poszczególne gumki. Następnie przedłużamy o tyle, ile jest nam potrzebne, żeby bransoletka dobrze leżała na ręce. W ostatnią gumkę wkładamy haczyk, a jego drugą część wkładamy w bransoletkę z drugiej strony. I bransoletka skończona.